Witajcie, kochani. Chciałem wam życzyć się o to, żeby grać lepiej. Będę nagrywał filmy w nowym roku, moi drodzy. I życząc wam wszystkiego najlepszego, składam życzenia wszystkim, dosłownie wszystkim tym, którzy obserwują mnie na YouTubie, na Facebooku. Wszystkim serdeczne, serdeczne życzenia, kochani. Zdrowego, szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy, żeby był lepszy. Let it snow, żeby trochę śniegu było, moi drodzy. I życzę wam tego wszystkiego, czego, e, czego po prostu sobie życzycie, moi drodzy, bo każdy najlepiej wie, czego sobie życzy. A ja wam życzę jeszcze raz szampańskiej zabawy, przede wszystkim mniej kaca rano i, moi drodzy, wszystkiego naj w nowym roku. Tak właśnie, moi drodzy. I do zobaczenia na kanale w nowym roku. Nowe odcinki e, Zagraj jak zagrać, moi drodzy, będą oczywiście w nowym roku, moi drodzy. Jeszcze będzie jedna kolenda i potem ruszamy już z utworami, które proponujecie. Moi drodzy, pozdrawiam was jeszcze raz bardzo serdecznie i dziękuję wam serdecznie za ten cały rok e, zmagań, za ten cały rok wspaniałej muzyki, którą e, dzięki wam odkryłem, dzięki wam e, też właśnie na tym kanale pojawiają się fajne utwory i za to wam serdecznie dziękuję, moi drodzy. Jeśli chcecie, możecie pod tym live'em zostawić lajki, moi drodzy, żebym wiedział, ilu was jest na kanale, moi drodzy, ilu was ogląda. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie z życzeniami noworocznymi. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.